Witam ponownie i znowu się jak taki pieprzony sprzedawca Biblii pojawiam, żeby was pomęczyć moją, Boże, do góry nogami, moją książką, która doczekała się już fajnych recenzji. Taka krzyżówka horroru ze szczyptą fantasy. Do śmiechu też coś będzie. A może głównie do śmiechu. Zawsze byłem niepoważny. Anyway, można ją dostać wszędzie. Nawet znalazłem ją w jakiejś księgarni australijskiej. Nie byłem w Australii. A przy okazji długo mnie nie było, bo dopadł mnie taki pieprzony wirus, który skończył marnie. No. Powoli kończę trzecią książkę. Trochę mi to zajmuje czasu, bo się lenię. Trochę spocząłem na laurach. Odstawiłem perfumy, to znaczy używam, ale nie kupuję. Zaczynam mną rzucać w różnych kierunkach. Teraz poszło w muzykę. Nakupiłem sprzętu dodatkowego. Ja pierniczę, ile ja bym chciał jeszcze zrobić, zanim umrę. Tak szczerze mówiąc, chciałbym jeszcze żyć ze 200 lat. No, 200, 250, bo tyle sobie różnych celów postawiłem, że w zwykłym czasie życia człowieka to bym za cholerę tego nie zrobił, więc nie mam wyjścia. Trochę trzeba będzie pożyć. No. Dobrze. I na koniec jeszcze raz moja książeczka, którą polecam. I do usłyszenia.